Studia za granicą to doskonała okazja, by poznać ludzi z całego świata, pozwiedzać, wzbogacić swoje CV, jednocześnie poszerzając przy tym możliwości swojego rozwoju akademickiego. Nie musisz przy tym jechać do Londynu, Francji czy do jakiegoś innego miejsca w Jubździu tylko dlatego, że brzmi fancy. Możesz jechać, powiedzmy, do takiego mniej obleganego kierunku, ale wciąż gdzie będzie fajna studencka atmosfera, wiesz, rozumiemy się, jest crunch, jest impreza. A przy tym sporo zaoszczędzisz. Takim kierunkiem będzie Chorwacja. Dla mnie strzał w dziesiątkę. Jestem Karolina z Erasmus Play i dzisiaj, czyli o popularnym kierunku na Erasmusa i na wakacje wielu Polaków.
Chorwacja.
Mamy w tej sprawie nawet dowody rzeczowe. Pierwszym powodem za tym, aby właśnie wybrać Chorwację jako swój kierunek na Erasmusa, jest położenie geograficzne. Chorwacja to kraj położony w południowo-wschodniej części Europy, na Bałkanach. Jego położenie geograficzne sprawia, że jest to atrakcyjne miejsce dla studentów, którzy przy okazji na Erasmusie chcą poznać tą część Europy. Możesz wykorzystać swój pobyt w Chorwacji, żeby właśnie poznać inne kraje i ich stolice, na przykład Ljubljana czy Budapeszt. Ale nie zapomnij też zwiedzić samej Chorwacji. I pamiętaj, podróżowanie na Erasmusie jest gwarantowane.
Podróże sport moja zajawka.
Po drugie, gastronomia. Chorwacka gastronomia to mieszanka kuchni śródziemnomorskiej z połączeniem kuchni środkowoeuropejskiej i wschodniej. Niektóre z potraw, które powinieneś spróbować w Chorwacji, to trukli, które jest cienkim ciastem francuskim, zawiniętym ze świeżym serem i pokrytym swego rodzaju sosem z jajka lub chnie. Tak gardłowo trzeba, nie tak wrchnie, tak niemiecko wrchnie. Brudet. Jest to gulasz rybny przygotowany także ze skorupiaków, kalmarów, gotowany na bulionie pomidorowym i podawany z chlebem. Sarma. Roladki z liści kapusty nadziewane ryżem i w sosie pomidorowym, podawane głównie na specjalne okazje. Brzmi trochę znajomo, nie? Pastikara. Marynowany gulasz mięsny, często przygotowany z gotowanej cielęciny, w sosie z czerwonego wina i przyprawami, podawany z makaronem. I wreszcie fritule. Małe smażone kulki ciasta, podawane z posypanym cukrem pudrem. Trzecim powodem, który może Was przekonać do Chorwacji, są koszty utrzymania. Tutaj oczywiście one będą się różnić od tego, jaki styl życia chcesz prowadzić na Erasmusie, jaki typ zakwaterowania wybierasz. Chorwacja jest jednak uważana za kraj o niskich lub takich średnich kosztach utrzymania, zwłaszcza w porównaniu z innymi krajami europejskimi.
Ale oczywiście mieszkanie to będzie Twój pierwszy i główny wydatek na Erasmusie. Zakwaterowanie w Chorwacji dla studenta może wynieść około 200-300 euro miesięcznie, to za pokój we wspólnym mieszkaniu, a za pełne mieszkanie lub kawalerkę możesz spodziewać się od 400 do 600 euro miesięcznie. Do tego należy doliczyć też podstawowe wydatki, na przykład na jedzenie czy rozrywkę. A jeśli Ty sam już jedziesz do Chorwacji, jesteś zdecydowany, nie potrzebujesz, żeby ktoś Ci jeszcze bardziej namawiał do tego, że Chorwacja to super kraj i szukasz zakwaterowania, to pamiętaj, wejdź na Erasmus Play i tam możesz znaleźć wszystkie dostępne oferty zakwaterowania w Chorwacji. Od prywatnych pokojów po akademiki i kawalerki lub wspólne mieszkania do zamieszkania z Twoimi znajomymi. Po czwarte, imprezowanie. Życie nocne w Chorwacji, szczególnie w tych miastach uniwersyteckich i nadmorskich, ma bardzo ożywione życie nocne. Na przykład ulica Tkalčićeva, mam nadzieję, że dobrze to wymawiam, która pełna jest dobrych barów, gdzie możesz wyjść ze znajomymi na drinka i dobrze się bawić w piątkowy wieczór. Albo obszar Jarun, który jest również dobrze znany z klubów nad wodą. Innym miastem ze świetną atmosferą jest Split, szczególnie latem. Tamtejsza La Riva, czyli promenada pełna barów i restauracji, zawsze tętni życiem. Innych takich miejsc to dyskoteka Tropic Club czy festiwal muzyczny Ultra Europe, który również przyciąga wiele miłośników muzyki elektronicznej. Jeśli chodzi o miejsca i zabytki, których nie możesz przegapić w Chorwacji, powinieneś wiedzieć, że jest to kraj pełen naturalnego piękna, historii i kultury, więc ma wiele imponujących miejsc do odwiedzenia.
To znaczy co?
To m.in. Dubrownik, Zadar, Pary, Istria, a z takich konkretniejszych przykładów to na przykład mury miejskie w Dubrowniku, Koloseum w Puli i katedrę w Zagrzebiu. To już koniec dzisiejszego wideo.
Cześć.
Od zespołu Erasmus Play mamy nadzieję, że pomógł Ci i troszeczkę rozjaśnił, jaki będzie Twój Erasmus w Chorwacji. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i obserwować nas w naszych innych portalach społecznościowych. Jeśli szukasz mieszkania, to pamiętaj, wejdź na erasmusplay.com. I to wszystko, do zobaczenia wkrótce z nowymi filmikami. Pa, pa, asystencie!